Mamy tu dzisiaj materiały o LOTTO Strzegom Horse Trials. I od razu widać, że to coś więcej niż takie zwykłe zawody jeździeckie.
Tak, no bo obok Pucharu Świata w WKKW i Mistrzostw Polski mamy zapowiedź, cytuję, mocy atrakcji dla całej rodziny. Spróbujmy, wiesz, zgłębić to trochę, jak oni łączą te dwa światy. No, ten elitarny sport i taki, powiedzmy, rodzinny festyn.
No właśnie, to jest ciekawe zestawienie rzeczywiście. Z jednej strony mamy WKKW, czyli ten wszechstronny konkurs konia wierzchowego. Taki jeździecki triatlon, prawda?
Mhm.
Testuje parę koni jeździec w ujeżdżeniu, krosie, no i skokach. I to Puchar Świata, czyli mówimy o naprawdę najwyższym poziomie sportowym.
Najwyższym.
A z drugiej strony właśnie ta oferta taka skierowana do znacznie szerszej publiczności.
Dokładnie. I tu od razu, jak przeglądałam te materiały, takie pierwsze, no, zaskoczenie. DCU Mistrzostwa Polski Hobby Horse w WKKW. Hobby Horse.
Tak. Wygląda na to, że dzieciaki, wiesz, na tych swoich konikach na kiju będą naśladować te prawdziwe zawody z własnym ujeżdżeniem, krosem, skokami.
O, ciekawe.
No, to taki sprytny sposób mi się wydaje, żeby ci najmłodsi poczuli trochę tego ducha rywalizacji WKWK, prawda?
Zdecydowanie. To pokazuje taką próbę, no, adaptacji, przybliżenia tej bądź co bądź skomplikowanej dyscypliny najmłodszym. Ale to nie jest jedyna forma takiego show, jak widzę.
Nie, nie.
Materiały wspominają o pokazie kaskaderskim Apolinarski Group, dzigitówka, czyli te akrobacje na galopującym koniu w stylu western z efektami specjalnymi. No,
Napadem na dyliżans, pościgami, zapowiada się na maksa dynamicznie.
to już jest taka czysta rozrywka, dynamiczna, widowiskowa, no właśnie.
I co ciekawe, nie tylko konie w akcji, bo jest też zapowiedź Dog Agility z Magdaleną Karpetą i jej suczką B. Ona podobno startuje w najwyższej klasie w Polsce.
Aha.
I co więcej, publiczność będzie mogła spróbować sił ze swoimi psami.
O, to fajne.
No, to jest kolejny element, który poszerza grupę docelową, wiesz, daleko poza tylko fanów jeździectwa.
Warto też chyba zwrócić uwagę na Horse Agility, pokazywane przez Karolinę Mazurkiewicz. To jest pokaz sprawności koni, które pokonują przeszkody, ale bez jeźdźca.
Bez jeźdźca.
Tak, to podkreśla ten aspekt komunikacji, zaufania między człowiekiem a zwierzęciem, co może być, no, interesujące nawet dla osób, które na co dzień z końmi nie mają do czynienia. Pokazuje taką inną twarz relacji z tymi zwierzętami, poza sportem.
Mamy sport na naprawdę światowym poziomie, mamy jego wersję dla dzieciaków, te Hobby Horse, mamy pokazy kaskaderskie, mamy psie agility.
Mhm.
I jeszcze tę demonstrację niezwykłej więzi z koniem w Horse Agility. Wow! A do tego wszystkiego dochodzi jeszcze, no, strefa z lokalnymi produktami.
I rękodziełem. Tak, materiały wymieniają konkretne przykłady. Siedlisko natury z organiczną gastronomią, jagodowe pole, przetwory z borówki, pasieka, gołaszyce, lody miodowo-kozie.
Lody miodowo-kozie? Brzmi intrygująco.
No właśnie. Winnica Vertigo z lokalnym winem czy Anki cudawianki z rękodziełem. I to jest, wydaje mi się, ważny element całej strategii.
W jakim sensie?
No, włączenie tych lokalnych producentów to nie jest tylko uatrakcyjnienie oferty dla gości, to też jest sposób na jakby osadzenie tej międzynarodowej imprezy w lokalnym kontekście, wspieranie regionu, nadanie jej takiego swoistego kolorytu.
Czyli pokazanie, że organizatorom zależy na czymś więcej niż tylko na samym sporcie.
Dokładnie, że to jest część większej całości.
No i jest jeszcze zapowiedź taka trochę humorystyczna konkursów sprawnościowych dla gwiazd, ale w zadaniach, uwaga, pozajaździeckich.
A, czyli coś innego.
Tak. Ciekawy pomysł, żeby pokazać tych sportowców z innej strony, takiej bardziej, no, ludzkiej. Podsumowując, LOTTO Strzegom Horse Trials to wygląda na wydarzenie, które bardzo świadomie próbuje zrównoważyć ten prestiż zawodów z ofertą dla, no naprawdę szerokiej publiczności, tworząc takie wielowymiarowe doświadczenie.
Rzeczywiście ten model imprezy, gdzie sport jest jakby rdzeniem, ale jest otoczony tym bogatym programem dodatkowym, angażującym różne grupy wiekowe, różne zainteresowania, on wydaje się być coraz popularniejszy.
Mhm.
To jest chyba taka próba odpowiedzi na pytanie, jak przyciągnąć na zawody nie tylko tych zagorzałych fanów dyscypliny, ale po prostu całe rodziny, które szukają no, dobrze spędzonego czasu.